Siemaneczko, ziomeczki, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj nauczymy się pastorałki pod tytułem Dziś w stajence. Akordy potrzebne do zagrania tej pastorałki to C-dur, E-moll, F-dur, G-dur, E-dur i A-moll. Bicie mamy dwa razy na dół i raz do góry. I tak, zwrotkę zaczynamy od akordu C-dur i gramy go raz. Następnie mamy E-moll, F-dur i G-dur. I to samo C, E, F, G, dwa razy E-dur, raz A-moll, F, C, G, C i G. I teraz refren mamy raz C, F, G, A-moll, F-dur, G-dur, C-dur, G-dur, C-dur, F, G, A-moll, F, G i dwa razy C. No i teraz sobie zaśpiewamy. Dziś w stajence mały Jezus się narodził i pobożnie swoje małe rączki złożył. Chociaż jest maleńki, błogosławi już wszystkich, którzy zaśpiewają mu. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat. No i elegancko, cała ta pastorałka jest na tych samych akordach, także miłego grania. No.